Dzień dobry, dzisiaj wpadam naprawdę na sekundę. Chciałabym z Wami porozmawiać o drugiej edycji czytelniczego kąciku. Za sprawą Jace Bookathon czytelniczy kącik zaczyna się po Bookathonie. Jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie kiedy, zapraszam Was na wydarzenie na dole, gdzie będziemy razem się dzielić tymi wszystkimi sprawami dotyczącymi Percy'ego. Jeżeli robicie recenzję po każdym tomie, tak jak powinno być, wstawiacie linki właśnie na tej stronie. No i tam różne właśnie dyskusje będziemy prowadzić odnośnie bohaterów, odnośnie wszystkiego. Mam nadzieję, że taka forma Wam się spodoba, a wiem, że teraz Percy'ego Jacksona czyta bardzo dużo osób i bardzo dużo osób mnie pytało o to, czy w drugiej edycji czytelniczego kąciku będzie Percy. Więc spełniam Wasze marzenie i tak będzie Percy. E, tutaj mam akurat pięć tomów w nowych okładkach. E, zaczynamy właśnie po Bookathonie, czyli to jest chyba dwunastego we wtorek chciałyśmy zacząć. E, więcej szczegółów zobaczycie na grupie na dole, polecam Wam zajrzeć. Staramy się zrobić, żeby wszystko było jak najlepiej, więc e, zrozumcie nas. Pomimo że oskarżono nas o oszustwo w głosowaniu, że wygrał Percy, co jest dla mnie naprawdę niepojęte, e, to mam nadzieję, że przyłączycie do grupy pomimo tej burzy e, i oskarżenia o oszustwo od trzech adminek, więc było dość nieprzyjemnie. No, ale mam nadzieję, że książki Wam się spodobają, że będziecie chcieli czytać razem z nami. Mamy pięć tomów. Myślę, że bardzo fajnie będzie czytać je wspólnie, razem się tam wymieniać emocjami, a nie trzymać je w sobie. I mam nadzieję, że przyłączycie do grupy. Link macie na dole. No i do zobaczenia. Pa!
And I don't have the heart that you think I do. And you give me so much, it's too much to